89 FM. Akademickie Radio Centrum.
W imieniu organizatorów Chóru Akademickiego Politechniki Rzeszowskiej oraz klubu 21. Brygady Strzelców Podhalańskich bardzo, bardzo serdecznie zapraszamy na koncert galowy w sobotę. Będzie czego posłuchać, na co popatrzeć. Wstęp oczywiście jest wolny. Myślę, że będzie to mile spędzony wieczór, a listopad to jest taki miesiąc, gdzie możemy właśnie przypomnieć sobie o tym, że Polska jest niepodległa, ale nie obchodzić jej na smutno, tylko w fajnym, cudownym, wesołym nastroju. Chyba w najpiękniejszy sposób, jaki można uczcić niepodległość Polski, to radość, muzyka i śpiew. Chór w koncercie galowym w sobotę ma rolę, można powiedzieć, gospodarza całego wydarzenia. Otwieramy oczywiście koncert. Musimy nawiązać do historii, jako, tak jak wcześniej wspomnieliśmy, no jest to jednak święto niepodległości i będzie taki krótki rys historyczny. Następnie będzie prezentacja 10 wybranych przez jury dzień wcześniej wykonawców. Będą to zarówno soliści, jak i zespoły, też we fajnych składach, nawet w rockowych jakichś tam wykonaniach pieśni, piosenek patriotycznych. Następnie będzie to gościnny występ pana profesora, doktora habilitowanego Jacka Ścibora, który również nawiąże do niepodległości i no, nie będę zdradzać repertuaru, wystąpi z wspaniałym pianistą. Będziemy występować razem z Rzeszowską Orkiestrą Wojskową pod dyrekcją pani kapelmistrz Agaty Ćwiklak. Orkiestra wystąpi w samodzielnym utworze. Będzie to oczywiście z muzyki filmowej Ennio Morricone, ale również zaprezentujemy się razem. Kolejny utwór wykonany na koncercie będzie to utwór z naszą solistką, solistką Chóru Akademickiego Politechniki Rzeszowskiej, Klaudia Mazur wystąpi, przepięknie śpiewa, a będzie akompaniować jej orkiestra, a następnie będzie wspólny utwór zarówno chóru, jak i orkiestry wojskowej. No, klasyka gatunku, utwór Moon River autorstwa Henry Manciniego. Będzie czekać nas prawdziwa niespodzianka, również po koncercie. Ja może zdradzę, że dzięki tutaj uprzejmości marszałka województwa podkarpackiego będzie też można zdegustować jadło regionalne. Będzie to po koncercie w holu.
89 FM. Akademickie Radio Centrum.